Czekaj, co? O co chodzi? Tu jest Mamona Discorda jakiś screen. Że na miniaturkę go dali. <laughs> Na puszce dzika, kurwa. Gdzieś miniaturkę wstawili? Ta. A potem co? Usunęli? A! Widzę! O Jezu! <laughs> To dali Mamona na miniaturkę. Mamoniada z konfiturą. Mamo napisał ta X D, a za chwilę nowa miniaturka już bez niego. <laughs> O mój Boże, ale jaja. Napisał kurwa, że usunęli. A teraz to z Twittera zobaczyć? Czekaj. Bekę cisną. No ta no. Ja już to kurwa wiele razy mówiłem. Ludzie nie oglądają Mamona, bo on dobrze gra w Lola, kurwa, czy coś tam. Zapraszają go na jakieś eventy, bo nie wiem, bo to super fajny chłopak, kurwa, elegancki, z charyzmą. Wiadomo, po co go kurwa każdy zaprasza. Żeby tylko bek z niego mieć. Ale że on sam tego nie jest świadomy? Nie mam pojęcia. No ja patrzę.
Rozkminiamy po prostu taki nowy, fajny smaczek yy, dzika. Wpadli na pomysł, że z tobą fajnie siadło na tym odcinku. Yy, no i wstępnie myśleliśmy o smaku konfitury. Co, co ty o tym myślisz?
O kurwa. W te tematy tak średnio wchodzę, ci powiem szczerze, bo trochę tam tego dystansu złapałem na to, no nie?
A.
Ale to kurwa taka kwestia, że trzeba by to raczej przemyśleć trochę, wiesz? Musiałbym, że tak powiem, w głowie sobie to poukładać. Bo tak jak na przykład miałem tą reklamę Billy, co tam z tym Maxiem zrobiłem, z tym Makowcem, to też już było takie moje przełamanie się, żeby z dystansem do tego podejść, no nie? Ja tak wolno sobie do tego podchodzę wszystko.
No, rozkminiamy po prostu taki
<laughs> Dobre kurwa, dobre, dobre. Fajny pomysł, w tym W K mają.